Cześć, z tej strony Doman, zapraszam Was na moją recenzję mikrofonu Mozos G M jeden B K. O, B K oczywiście Black, co już w nazwie mamy od razu. Jakiś czas żadnych mikrofonów dynamicznych, pojemnościowych, studyjnych, domowych czy podcastowych nie recenzowałem, więc wracam z tego typu materiałami i od razu zapowiadam to wszem i wobec, że wkrótce opublikuję też materiał z nową wersją, nową, starą wersją już Genesisa Radium sześćset V dwa, bo mam taki mikrofon od dawna, przypomniało mi się o nim przy okazji recenzji Mozosa i w końcu muszę, muszę tamten mikrofon nagrać, bo od lat korzystam z Genesisa Radiuma sześćset pierwszej generacji i niezmiennie jestem zadowolony z użytkowania tego mikrofonu. Ale jak wypada Mozos, o tym przekonacie się w tym materiale. Zapraszam po bardzo długim wstępie. Mozos G M jeden to mikrofon, jak widzicie, troszkę nietypowy pod kątem tego ustawienia, bo zazwyczaj niższe są znacznie te statywy, ewentualnie można sobie wyciągnąć. No tutaj też ten statyw można i to jeszcze ostro wyjechać. Dokładnie to zakres regulacji tutaj mamy dwieście trzydzieści do trzystu dwudziestu pięciu milimetrów. Ja akurat wolę inne konstrukcje, tak jak na przykład Radiuma sześćset od Genesisa, gdzie, zobaczcie, jak sobie go postawimy, no to od razu nasza twarz, że tak powiem, jest odsłonięta. Jak sobie postawimy tego Mozosa, no to trochę się zasłaniamy. Też jakbyśmy mieli tutaj laptopa z kamerką, czy kamerkę na monitorze, no to jednak ten mikrofon, szkoda, że nie ma jakiegoś takiego niższego zjazdu, że tak powiem. On gdyby było gdzieś tak mniej więcej, to w ogóle byłoby idealnie, bo wtedy też nie uciekalibyśmy głową, góra-dół, to by wszystko elegancko tutaj łapało. A tak jest dosyć wysoki i jak jeszcze go wyniesiemy do góry, no to tutaj już trzeba byłoby tak ewentualnie mówić, albo na stojąco. No powiedzmy, że konstrukcja do dopasowania już, jakie tam będą nasze potrzeby. Podstawka z żelaza jest zrobiona i waży około kilogram. Ten talerz na samym dole, teraz nie będę go wykręcał. Idzie tutaj sztyca, e, która już o regulacji mówiłem, ale jakoś tam znacząco wagi nie podnosi, tak samo jak mikrofon, który już waży około gramów trzysta, więc jest e, lekki, nawet poniżej trzystu gramów, jest z tworzywa wykonany. Na szczęście, jak sobie go wykręcimy i powiedzmy, że nie chcielibyśmy takiej stopki, takiego statywu, to po wykręceniu, może zrobię to bez kabelka, to po wykręceniu można na przykład gdzieś sobie, nie wiem, ramię zamontować. A Mozos, o ile się nie mylę, też ma takie mikrofony z wyciąganymi ramionami, możemy sobie go przykręcić, no to już wtedy wiadomo dowolnie, czy od góry, czy jakoś od domu, od dołu, jakie tam ustawienie będziemy mieli. Ale samo urządzenie jest plug and play, więc tylko podłączamy i działamy. Działamy tym dwumetrowym kablem, który jest na U S B C podpięcie mikrofonu, ale też jednocześnie końcówka duże U S B i U S B C, w zależności od tego, jakie mamy możliwości pod kątem podłączenia.
No może o samym mikrofonie opowiem, bo to jest bardzo ważne. Regulacja klasyczna tutaj, żeby sobie mikrofon ustawić, ale dzieje się sporo na tej obudowie, ponieważ idąc, słuchajcie, od dołu, mamy tutaj po pierwsze X L R-a, który działa niezależnie od U S B C, co oznacza, że jakbyśmy sobie podłączyli teraz tutaj do konsoli na przykład ten mikrofon X L R-em, to dźwięk będzie bardziej płaski, bardziej neutralny, tak żebyśmy sobie mogli na konsoli gainem, innymi pokrętełkami ustawić, czy podbić, nie wiem, niskie, średnie, wysokie, no w zależności od tego, jaka, jakie możliwości mają takie konsole. Wszystko można wtedy skonfigurować, natomiast jak podepniemy U S B C, no to już tutaj elektronika w tym mikrofonie wszystkim steruje, jest to automatycznie dopasowane i ten głos będzie głębszy, cieplejszy, no tak, żeby oczywiście na automacie działało to jak należy. Mamy też tutaj gniazdo słuchawkowe, żeby mieć bezpośredni odsłuch. Logo Mozosa, też żeby było oznaczenie. No i jak już sobie to wkręciliśmy, to też muszę powiedzieć, że do tego mikrofonu powinniśmy mówić w ten sposób, czyli do szczytu mikrofonu. Ja się przyzwyczaiłem w tych U S B-kowych, że zazwyczaj do frontu mówimy. Tak jest skonstruowany, żeby tutaj było najwygodniej nam powiedzieć, ale w tym przypadku mówimy do szczytu. Jest gąbka, która nawet spoko zbiera wszelkie niechciane dźwięki. W takiej pozycji na froncie mikrofonu jest trochę ustawień, dlatego wspomniałem o instrukcji obsługi, która może się przydać, ponieważ tutaj jest, już szybko się podłączam, po pierwsze podświetlenie. Podświetlenie, które może być jednolite, jest kilka tych kolorów ustawianych. Możemy mieć też trochę bardziej takie podświetlenie R G B. Podświetlenie też możemy w każdej chwili wyłączyć, jak nie będziemy chcieli. No i jak już kliknąłem w to pokrętełko, to tutaj po pierwsze mamy regulację głośności mikrofonu, ale jednocześnie w tym pokrętle, jak przytrzymamy, jest regulacja głośności słuchawek. Słuchawek, które niestety emitują szum, no to bardziej mikrofon emituje szum do słuchawek, chociaż tego na nagraniach nie będzie słychać, to przy odsłuchu może nam to czasami przeszkadzać. Jednocześnie też właśnie to pokrętło zmienia nam albo wyłącza całkowicie, jak już mówiłem, podświetlenie. Jest mute, tutaj przycisk dotykowy z przekreślonym mikrofonem i regulację też fajnie diodami widać automatycznie właśnie na tych pięciu diodach. W ogóle fajnie by to było, ale wiem, że w tanich mikrofonach, a zdecydowanie Mozos G M jeden tanim mikrofonem jest, jakby automatycznie tutaj pojawiały się też kreseczki pokazujące nam, czy za cicho, czy za głośno nie mówimy, ale to wiadomo, w programie możemy regulować. Schludny naprawdę jest ten G M jeden, nie można mu nic zarzucić, wszystko elegancko spasowane. Nagrywam w tej chwili na nasze Saramoniki jeszcze bezprzewodowe. Widzicie tutaj wpięty ten mikrofon, ale
Już powinniście słyszeć próbkę z mikrofonu Mozos G M jeden. Mam uruchomiony program do nagrywania na jednym laptopie właśnie z tej strony i Wcześniej sobie troszkę tutaj wyregulowałem głośność tego mikrofonu. Akurat w programie mam ustawione wszystko na maksa, żeby to neutralne pozostało. Widzę też po linii, że nie ma tutaj jakiegoś dużego szumu, ale też nie przesadziłem zdecydowanie z nagrywaniem. Zerkam sobie z jednej strony na nagrywanie, a z drugiej trochę opowiem Wam o specyfikacji tego mikrofonu, bo myślę, że może być to istotne. Jest to mikrofon dynamiczny z charakterystyką kardioidalną, ale większość takich mikrofonów ma taką charakterystykę, więc yy, najlepiej jak najbliżej być tego mikrofonu, żeby nas dobrze zbierało. Oczywiście możemy się odsunąć, bo wiele osób też widzę na streamach czy różnych nagraniach jest odsuniętych od tych mik-, są te osoby odsunięte od tych mikrofonów i teraz wiadomo, że gdybyśmy poregulowali trochę pokrętełkiem, to moglibyśmy podbić jeszcze głośność, ale żeby móc siedzieć tak daleko od mikrofonu jak ja przed momentem, no nie było to jakoś daleko, ale już te kilkanaście centymetrów, to trzeba mieć też idealnie wyciszony pokój, żeby gdzieś tam echa nie zbierało, a i tak takie mikrofony najlepiej zbierają nasz głos, gdy jesteśmy bezpośrednio przed nimi. Idąc dalej, mamy tutaj częstotliwość próbkowania sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce, głębię bitową dwadzieścia cztery bity, pasmo przenoszenia pięćdziesiąt herców, dwanaście kiloherców, czułość minus pięćdziesiąt trzy decybele, plus minus trzy, impedancja wyjściowa sześćset ohmów. No i to już nam wystarczy pod kątem specyfikacji. Ja myślę, że nie ma co jakoś e, mocniej się zagłębiać, bo już wszystko zostało powiedziane. Wy już macie też próbkę dźwięku, ale jeszcze podsumuję i dwa słowa o tym mikrofonie powiem. No i oczywiście o cenie. G M jeden od Mozosa. O, patrzcie teraz, o, podbijam teraz na maksa głośność w tym mikrofonie. I ja widzę po ścieżce, że jest przesadzone, ale jednocześnie jak mam na maksa pogłoszony ten mikrofon, to powinno mnie trochę lepiej zbierać z takiej odległości około dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Patrząc po ścieżce dźwiękowej i tak nie jest idealnie, więc trzeba się przybliżyć. Trzeba trochę zdjąć głośności, żeby... No dobra, jeszcze trochę zdejmę, bo będę teraz ustawiał sobie mikrofon właśnie. Tak, dobra, zdejmuję, przesadziłem trochę. Trzeba trochę też się pobawić tutaj z ustawieniami, dopasować do siebie, ustawić sobie w jednym miejscu. No i mam nadzieję, że podczas tego nagrania też słyszeliście trochę, jak się kręciłem, bo niestety, ale ten mikrofon, mimo że charakterystyka rejestrowanego głosu jest naprawdę bardzo fajna, głos jest głęboki, jest ciepły, mówię o ustawieniach na U S B. Większość osób będzie korzystać z ustawienia, z ustawień na U S B, nie X L R, czyli podłączenia do konsoli. To dźwięk jest ciepły, dźwięk jest naprawdę bardzo przyjemny i fajnie się tego słucha potem przy odsłuchu. Myślę, że z każdego głosu jest taki mikrofon dużo wyciągnąć w stanie, jak to mikrofony właśnie takie dynamiczne na U S B. Natomiast Średnio radzi sobie z tłumieniem odgłosów, stuknięcia w stolik, jakieś wibracje, stuknięcia w statyw, to wszystko zbiera i to bardzo mocno. Więc trzeba uważać, jak chcecie, nie wiem, nagrywać jakieś materiały prezentacyjne, czy pobawić się amatorsko w jakąś lektorkę, dubbing, to takim mikrofonem można to zrobić, bo on naprawdę bardzo ładnie rejestruje głos, ale trzeba uważać, ręce mieć z dala od blatu, nogami nie kopać w stolik, bo to wszystko będzie słychać. No i to jest taki największy minus pod kątem właśnie tego zbierania dźwięku. Też nie każdemu będzie pasować taka konstrukcja, mimo że jest super taka konstrukcja do nagrywania bez wideo, czyli właśnie nagrań lektorskich typowo, bo mamy naturalnie ułożone, wyprostowane plecy, możemy sobie jeszcze ten mikrofon podnieść. Mówię o tak, jak siedzę sobie teraz przy biureczku, ale jednocześnie jak już będziemy chcieli na wideo coś robić, no to wtedy będzie to za wysoko i wtedy wolałbym, żeby jednak móc gdzieś niżej mieć ten mikrofon ustawiony. Oczywiście jest jeszcze możliwość konfiguracji, ramię przytwierdzone do biurka, ale wtedy dochodzą nam dodatkowe koszty, a my chcemy przecież po prostu kupić sobie taki mikrofon i na niego nagrywać. I nagrywać możemy za około dwieście złotych. Ja uważam, że cena jest naprawdę świetna, ponieważ otrzymujemy bardzo, bardzo ładną jakość nagrań poprzez U S B. X L R też neutralny, można sobie tak korzystać. Oddzielona jest całkowicie sekcja X L R od U S B, co się właśnie powinno chwalić się w tak budżetowych mikrofonach. Dochodzi nam przyjemne podświetlenie, które możemy wyłączyć. Mamy spory tutaj zakres regulacji słuchawek, głośności mikrofonu. Można zrobić odsłuch, jak sobie słuchawki podłączymy. Kabel wystarczająco długi, żeby też gdzieś się odsunąć mocno i ta końcówka i U S B C, i duże U S B. I jednak naprawdę solidny jest ten stojak na mikrofon, sam mikrofon bardzo fajnie wykonany. Ja tutaj absolutnie nie widzę zbyt wielu minusów, poza tym, że rączki z dala od tego mikrofonu, jak nagrywacie, wtedy mogę Was zapewnić, że nagrania będą naprawdę super. Więc dla dynamicznych streamerów może nie do końca, bo wtedy te drgania mogą się często pojawiać, ktoś się zdenerwuje, ktoś się będzie kręcił. Natomiast tak jak mówię i zawsze apeluję, jeżeli chcecie mieć fajny, głęboki głos, wykrzesać z niego jak najwięcej, musicie mówić blisko tego mikrofonu, nie tylko tego, ale też innych właśnie takich mikrofonów na U S B, czy nie tylko na U S B, bo i studyjnych typowych na X L R podłączanych do konsoli, wtedy będzie super. Jak się odsuniemy, no to automatycznie ten głos robi się gorszy. Przed momentem słyszeliście na początku naszego nagrania, jak rejestrują nasze mikroporty Saramonic, teraz słyszycie, jak rejestruje głos ten mikrofon, więc no, różnica jest spora, różnica oczywiście na plus dla tego mikrofonu Mozosa. Nie ma lipy, Mozos po raz kolejny udowadnia, że ich sprzęty są w bardzo przystępnej cenie, a jednocześnie znajdą swoich amatorów do korzystania codziennego gdzieś, czy tam do pracy, do szkoły, jak chcemy z kimś porozmawiać, no ale z ustawieniem trochę by trzeba pokombinować. Ja uważam, że powinna być opcja z niżej zjeżdżającym tym mikrofonem. To już wtedy naprawdę ciężko byłoby się do czegoś doczepić. Z wami Doman, do zobaczenia, siemanko.
Jest git.